No jak to bywa, akurat apogeum wirusa z Wuhan, a mi przyszedł zasilacz. Na szczęście przyszedł hermetycznie zapakowany. Właściwie przeszła przetwornica. Na szczęście hermetycznie zapakowana, nie ma problemu. Została też dodatkowo w razie czego została wyczyszczona. Spróbujemy ją teraz zamontować do tego zasilacza prawie laboratoryjnego. Nie mam co prawda baterii CR1220, ale ona w tym momencie jest tutaj kompletnie do niczego niepotrzebna. Po prostu spróbuję to zmontować i zobaczymy, czy to zadziała. No i cóż my tu mamy w środku? Pamiętacie stertę kabelków? Spróbujmy teraz <clears throat> dopasować do tego naszą przetwornicę impulsową. Zanim jednak to zrobię, słowo wyjaśnienia. Otóż nasza przetwornica ma napięcie wyjściowe 60 V i 6,6 A. Taką akurat kupiłem. Co prawda ktoś mi pisał w komentarzu, że aż taka jest niekonieczna, ale ja sobie taką kupiłem. Na co komu 60 V? Dali Bóg, nie wiem. Ale tak zrobiłem. Teoretycznie i w praktyce tak jest. Śruby, które dostarczył producent, powinny, prawda, ładnie, elegancko pasować do tego. No to co, pamiętacie, który przewód był który? No oczywiście. Brązowy to przewód fazowy, niebieski neutralny, a przewód ochronny to oczywiście żółty i tak trzeba to podłączyć. Zanim podłączymy cały ustrój pomiarowy do tego wszystkiego, to musimy zrobić pewną rzecz. Rzecz polega na tym, żeby za pomocą potencjometru umieszczonego tutaj bezpośrednio w przetwornicy ustawić jej napięcie na mniej więcej w okolicach 60 V, tak po prostu zgrubnie je ustawić. Czyli musimy podłączyć sobie kabel, musimy podłączyć sobie jakiś woltomierz i ustawić to w okolicy 60 V. I zaraz to zrobimy.
Zasilacz mamy włączony, przetwornicę mamy włączoną. Przystępujemy więc do pomiaru. Mamy 59,7 V. I tak trzeba próbować to ustawić, żeby pomiar był równy 60 V. Czyli tyle, ile nominalne napięcie tej przetwornicy, takie jak ona ma przewidziane. Sprawdzimy sobie na drugim styku. Mamy 60. Mamy 60. I w porządku.